Let's do an experiment.
Zróbmy pewien eksperyment.
Let's do an experiment.
Oto druga część spotkania z Phil Driscoll.
Let me find my Bible.
Zapraszam.
I lost it. There it is.
Gdzieś zgubiłem moją Biblię. O, tutaj jest.
Now don't, don't play.
Na razie nie grajcie. Zauważcie, co się stało, kiedy on przestał grać.
Tune in to what happens when he stops. Sound done correctly is the producer of the Holy Ghost.
Dźwięk, który jest wytworzony we właściwy sposób, jest swoistym utorowaniem ścieżki dla Ducha Świętego.
It's the flow.
Tu chodzi o płynięcie w jego duchu.
It's the flow.
O płynięcie, nie odgrywanie pieśni.
Really. I, this has become one of my favorite verses. You saw all of this in my Bible.
Pewien werset stał się moim ulubionym.
Yes, I see it.
Come here for just a minute. Psalms.
Oops.
It's all right. Well, just,
Which one?
I want you to,
Chciałbym, żebyś znalazła werset, którego ty lubisz, kochasz.
I know you have,
Na pewno masz wiele.
You want me to find a verse?
give me your,
Chcesz, żebym znalazła mój werset?
Oh, oh, okay. Where's my Bible?
Gdzie jest moja Biblia?
churches, I don't know if I'm hitting somebody.
Kościoły. Mam nadzieję, że bardzo mocno przemówię co do niektórych, nawet jeśli mnie nie polubicie.
I, I hope I am. Let's take a musician that's gifted, right?
Weźmy muzyka, który jest bardzo utalentowany.
He gets to the point where he, because of financial pressures or pressures, he decides that he will no longer play, but he'll become a pastor.
On może dojść do momentu, w którym przez problemy finansowe albo jakiekolwiek inne, decyduje się, że więcej nie będzie grał, ale stanie się, załóżmy, pastorem. A znam takich setki.
I know a hundred of them, right?
Wy też? Ponieważ oni myślą, że taka pozycja pastorska byłaby wyższa niż to, co on uprzednio robił, a to jest nieprawda.
Thinking that the office is higher than what he's doing. That's not true. And what happens inevitably, I'm not saying they're not called to preach.
Bo to, co się nieuchronnie wydarzy, nie mówię, że nie są powołani do ogłoszenia, ale że oni zakopali swój talent i nie używają go więcej.
I'm saying they put down their gift and they don't use it no more. You hear me?
Czy słyszycie mnie?
If you're out there and it's you, use your gift.
Jeśli tam jesteś i to jesteś ty, użyj twój dar.
It will never detract from your ministry.
On cię nigdy nie odwiedzie od twojego posługiwania, twojej służby, a nią jedynie wzmocni.
It will enhance your ministry. Are you ready?
Jesteście gotowi?
Yes.
Okay.
Why don't we just use this? If you start at Psalm one forty-five and you just go to the end, you will you'll get high.
Obiecuję wam, że jak tylko zaczniecie czytać choćby Psalm sto czterdziesty piąty i po prostu przejdziecie do następnych, wtedy sami poczujecie, jakbyście lewitowali.
So just sometimes I start at one forty-five and just go to
Dlatego zacznijcie po prostu od sto czterdziestego piątego.
Okay, go.
Zacznij czytać.
I will extol thee, my God, O King, and I will bless thy name forever and ever.
Będę Cię wywyższał, mój Boże i Królu, i błogosławił Twoje imię wieczne.
Every day will I bless thee, and I will praise thy name forever and ever.
Będę Cię błogosławił, czynił to codziennie, a Twoje imię wysławiał na wieki.
Great is the Lord, and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable.
Wielki jest Pan i godzien wszelkiej chwały, a Jego wielkość jest niezgłębiona.
One generation shall praise thy name to another, and shall declare thy mighty acts.
Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i opowiada o Twojej potędze.
I will sing of the glorious honor of thy majesty and of thy wondrous works.
Niech rozważają potęgę chwały Twego majestatu.
And men shall speak of the might of thy terrible acts, and I will declare thy greatness.
Ja też pragnę mówić o Twoich cudach. Niech ogłaszają potęgę strasznych dzieł Twoich, a ja też będę głosić Twoją wielkość.
They shall abundantly utter the memory of thy great goodness, and shall sing of thy righteousness.
Niech wspominają dowody Twojej wielkiej dobroci i ogłaszają Twoją sprawiedliwość.
The Lord is gracious and full of compassion, slow to anger, and of great mercy.
Łaskawy i miłosierny jest Pan, nieskory do gniewu, szczodry w swojej łasce, a Pan jest dobry dla wszystkich.
The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his works.
a Jego miłosierdzie chroni wszystkie Jego dzieła.
All thy works shall praise thee, O Lord, and thy saints shall bless thee.
Niech Ci dziękują, Panie, wszystkie Twoje dzieła, a oddani Tobie niech Cię błogosławią.
They shall speak of the glory of thy kingdom and talk of thy power, to make known to the sons of men his mighty acts and the glorious majesty of his kingdom.
Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją wielkość, tak by synowie ludzcy znali Twoją potęgę, chwałę i majestat Twojego królestwa i niech głoszą Twoją wielkość, tak by synowie ludzcy znali Twą potęgę, chwałę i majestat Twojego królowania.
Thy kingdom is an everlasting kingdom, and thy dominion endureth through all generations. The Lord upholds all that fall and raises up those that are bowed down. The eyes of all wait upon thee, and thou givest them their meat in due season.
Twoje królestwo jest królestwem wiecznym, a Twoje panowanie rozciąga się na pokolenia.
Thou openest thine hand and satisfiest the desire of every living thing.
Pan jest wierny we wszystkim, co powiedział i wierny we wszystkich swoich dziełach.
The Lord is righteous in all his ways, and holy in all his works.
Pan podtrzymuje wszystkich wyczerpanych i podnosi wszystkich znęconych.
The Lord is nigh unto all them that call upon him, to all that call upon him in truth.
Oczy wszystkich ku Tobie spoglądają, a Ty im dajesz pokarm we właściwym czasie.
He will fulfill the desire of them that fear him.
Wyciągasz swoją rękę i zaspokajasz pragnienia wszystkich żyjących.
He will also hear their cry and will save them.
Sprawiedliwy jest Pan na wszystkich drogach swoich i łaskawy na wszystkich swoich dziełach.
The Lord preserveth all them that love him, but all the wicked will he destroy. My mouth shall speak the praise of the Lord, and let all flesh bless his holy name forever and ever.
Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy wzywają Go szczerze. Spełnia życzenie tych, którzy się Go boją, wysłuchuje ich głosu i zsyła wybawienie. Pan strzeże wszystkich, którzy Go kochają, natomiast wszystkich bezbożnych wyniszczy.
The word is always anointed.
Moje usta będą głosić wielkość Pana. Niech każdy, kto żyje, błogosławi Jego święte imię na wieki.
You don't want to the word's always
Boże Słowo zawsze ma namaszczenie, czy słyszycie mnie?
I am, now here's one.
Bo widzicie, oto jedna rzecz.
When you when you're playing, when you're doing what you
Kiedy grasz, kiedy robisz to, co robisz, nie graj tylko akordów.
don't play chords. Think sound.
Myśl dźwiękami. Bo kiedy grasz, nie odgrywaj zwykłej pieśni, bo to jest straszny błąd.
And when you are playing, don't play a song. Categoric mistake. Someone is reading the word or ministering,
Kiedy ktoś czyta słowo albo usługuje, mówi coś, wyobrażaj sobie, co on obrazuje.
have the technology,
Dziś mamy technologię, aby to uczynić, prawda?
right? Same goes for you, goes for you. So Billy,
Dlatego spróbuj przeczytać to jeszcze raz.
read it. Let me go with you.
I will extol thee, my God, O King, and I will bless thy name forever and ever.
Będę Cię wywyższał, mój Boże i Królu, i błogosławił Twoje imię wieczne.
Every day will I bless thee, and I will praise thy name forever and ever.
Każdego dnia będę Cię błogosławił, a Twoje imię wysławiał na wieki.
Great is the Lord, and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable.
Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a Jego wielkość jest niezgłębiona, a pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i opowiada o Twojej potędze.
One generation shall praise thy works to another, and shall declare thy mighty acts. I will speak of the glorious honor of thy majesty and of thy wondrous works.
Niech rozważają potęgę chwały Twego majestatu. Ja też pragnę mówić o Twoich cudach.
And men shall speak of the might of thy terrible acts, and I will declare thy greatness.
Niech ogłaszają potęgę strasznych dzieł Twoich, a ja też będę głosić Twoją wielkość.
They shall abundantly utter the memory of thy great goodness, and shall sing of thy righteousness.
Niech wspominają dowody Twojej wielkiej dobroci i ogłaszają Twoją sprawiedliwość.
The Lord is gracious and full of compassion, slow to anger, and of great mercy.
Pan jest łaskawy i miłosierny, szczodry w swej łasce, nieskory do gniewu. Pan jest dobry dla wszystkich.
The Lord is good to All, and his tender mercies are over all his works.
a Jego miłosierdzie chroni wszystkie Jego dzieła.
All thy works shall praise thee, O Lord, and thy saints shall bless thee.
Niech Ci dziękują, Panie, wszystkie Twoje dzieła i oddani Tobie niech Cię błogosławią.
They shall speak of the glory of thy kingdom and talk of thy power, to make known to the sons of men his mighty acts and the glorious majesty of his kingdom.
Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją wielkość, tak by synowie ludzcy znali Twoją potęgę, chwałę i majestat Twego królowania.
Thy kingdom is an everlasting kingdom, and thy dominion endureth throughout all generations.
Twoje królestwo jest królestwem wiecznym, a Twoje panowanie rozciąga się na pokolenia.
The Lord upholds all that fall and raises up all those that are bowed down.
Pan jest wierny we wszystkim, co powiedział, i wierny we wszystkich Twoich dziełach.
The eyes of all shall wait upon thee, and thou givest them their meat in due season.
Pan podtrzymuje wszystkich wyczerpanych i podnosi wszystkich zniechęconych.
Thou openest thine hand and satisfies the desire of every living thing.
Oczy wszystkich ku Tobie spoglądają, a Ty im dajesz pokarm we właściwym czasie.
Let me sing it. Where are you?
W jakim jesteś fragmencie?
Oh, right there.
Tutaj.
The Lord is righteous.
Wiersz siedemnasty. Pan jest sprawiedliwy.
The Lord is righteous.
Pan jest sprawiedliwy.
The Lord is righteous.
Pan jest sprawiedliwy.
Woe in all
We wszystkim. Na wszystkich drogach.
of his ways. The Lord is righteous. I'm stuck.
Pan jest sprawiedliwy.
I'm stuck. I can't get out of it.
Widzicie, musiałem się zatrzymać, bo, bo nie mogę iść dalej.
The Lord is righteous.
Pan jest sprawiedliwy. Tu się zatrzymałem.
The Lord is righteous.
Pan jest sprawiedliwy.
Oh, in all his ways.
Na wszystkich drogach.
In all of his ways.
Na wszystkich drogach.
Begin it.
Rozpocznij Go uwielbiać.
The sounds are in your churches.
Te dźwięki są w waszych kościołach.
Wake them up.
Obudźcie je.
It doesn't take talent.
Tutaj nie chodzi tylko o talent.
It takes willing hearts that love God.
Tu głównie chodzi o pragnące serca, które kochają Boga.
Because when the love you have for God outdistance your gift, then God propels your gift.
Bo kiedy miłość, którą masz do Niego, przewyższy twój dar, wtedy Bóg go pomnaża.
Did you hear me?
Czy mnie słyszeliście?
The Lord is righteous.
Pan jest sprawiedliwy.
That'll be a song, you know what I'm saying?
To będzie pieśń. Czy wiecie, o czym mówię?
The Lord is righteous.
Pan jest sprawiedliwy.
But change it.
A teraz zmieńcie to na bardziej osobiste.
My Lord is righteous.
Mój Pan jest sprawiedliwy.
And he's good to all.
I jest dobry dla wszystkich.
He's good to all.
On jest dobry dla wszystkich.
My Lord is righteous.
Mój Pan jest sprawiedliwy.
My Lord is righteous.
Mój Pan jest sprawiedliwy.
My Lord is righteous in all of his ways. Sing like
Mój Pan jest sprawiedliwy. Mój Pan jest dobry dla każdego. On jest sprawiedliwy we wszystkim. Każde Jego słowo. Mój Pan jest sprawiedliwy. On jest sprawiedliwy na wszystkich drogach. Kiedy mówisz Sela, oto co się dzieje. Zespół, grajcie więcej, głośniej. Obudźcie wasze dźwięki. Dalej, chodźcie ze mną. Operatorzy dźwięku, zgłośnij go. Wyżej, głośniej. Jeszcze. Jeszcze. Mój Pan jest sprawiedliwy na wszystkich drogach.
Now be still for a minute.
Teraz na chwilę nic nie róbcie.
Could it be
Czy to możliwe, że w takich momentach jak ten,
that it'll be times like this that God will put new songs
że Bóg mógłby przelać nową pieśń na ziemię, aby utorować, przygotować drogę dla swojej chwały, aby przygotować ludzi, bo my nie jesteśmy wybranymi skostniałymi.
to propel His glory, to propel His people? We are not the chosen We are a peculiar
Jesteśmy wybrani bardzo szczegółowo, drogocenni i powinniśmy to pokazać, co oznacza poprzez nasze zachowanie, demonstrację.
that we should show forth. That word show forth means by active demonstration. Show forth the praises of Him.
Pokaż, okaż chwałę Jemu.
You demonstrate when you praise, you show forth the praises of only one who has called you out of darkness, called you out of the pit, called you out of darkness into His marvelous light.
Bo kiedy uwielbiasz, wtedy demonstrujesz uwielbienie i chwałę jedynemu królowi, który wyciągnął cię z ciemności, który powołał cię z najgorszego dołu, z grzechu, z niewoli do swego królestwa, do wolności.
That light is the glory. That light propels you into the glory.
To jest to światło chwały, które cię przygotowuje do chwały.
Now, now just, may I do one more thing, Billy, please?
Czy mogę zrobić jeszcze jedną rzecz?
Yes, you may.
Proszę, zrób.
Anything.
I'm gonna pray for you first.
Najpierw się o was pomodlę.
Yeah, You are a mighty warrior in the kingdom of God, not just in this area, but around the world.
Jesteś potężnym wojownikiem w Królestwie Bożym. Nie tylko w tym regionie, ale na całym świecie.
You watch. You watch.
Teraz patrz i pamiętaj moje słowa.
If you are a musician, a singer, or a pastor, get out of your seat and come up here.
Jeśli jesteś muzykiem, śpiewakiem, wokalistą albo pastorem, wyjdź ze swojego siedzenia i przyjdź tutaj. Nie zatrzymuj się, nie bądź zniechęcony.
Oh, yes, look, look. You think there's not a mighty sound and a mighty army of sound for God, Billy?
Ktoś by mógł przypuszczać, że nie ma takiego potężnego dźwięku majestatu.
I'm getting my, my son that's a pastor.
Chcę, żeby mój syn przyszedł, on też jest
I want him to come right down here.
Yes.
pastorem.
Chip and Candace come right down here.
Darlene, come down here, please.
I want you to get full load.
Yeshambre ikatoho shindila bahandaya kundashata. Yinda shambre gohondo lebekahanda ishitahai. Yehendele behishikita hambrogo shitaha.
Right down there by Shelley.
No, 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 no. It's not over.
Nie, nie, nic się jeszcze nie skończyło.
It's just beginning. Ikambrogo tete shimrahanda. Lahande shoko hombregenda. Liekanda hashanda. For these are the days of great glory in the earth.
Ponieważ to są dni wielkiej chwały na całej ziemi.
Haven't I spoken it by my prophets time and time and time again?
Czy nie mówiłem przez moich proroków? Czy tego w kółko nie powtarzałem?
Don't say it'll never happen.
Nie mów, że to się nigdy nie stanie, bo to się wydarza w tej chwili.
Say it's happening now. Say it's happening now. It's happening in me.
Powiedz, to się wydarza w tej chwili we mnie.
I say, if you're a pastor, lift up your hand.
Mówię ci, jeżeli jesteś pastorem, gdziekolwiek jesteś, podnieś rękę, tylko pastorzy.
Pastors only, lift up your hand. I say to every pastor, be filled with the sounds of heaven in your church.
Przemawiam teraz do każdego pastora. Bądź wypełniony dźwiękami nieba w twoim kościele, ale to musi się rozpocząć od ciebie.
It's got to start with you. You be filled with the sounds of heaven. You be filled with the sounds of heaven.
Bądź wypełniony dźwiękami nieba.
You go into the highways and byways and win the musicians that are lost.
Udaj się na góry i w doliny, w każde możliwe miejsce i wygraj dla Jezusa zagubionych muzyków.
Don't look in the church anymore.
Nie szukaj ich więcej w kościele, ponieważ oni mogą być w świecie.
They might be there, but they're in the world. Go get them out of the world and show them why they were born.
Idź do świata i znajdź ich.
Show them why they have the gift.
Powiedz im, że mogą być odnowieni, odrodzeni.
Show them by your life.
Pokaż im, że mają dar od Boga z nieba.
Get them born again. Get them filled with the Holy Ghost.
Nawróć ich, wypełnij Duchem Świętym.
Don't get legalistic about it.
Nie bądź w tym legalistą, nie bądź w tym religijny, ale przyprowadź ich, każdego muzyka, bo kiedy oni przyjdą przed obecność Bożą, kiedy skosztują Pana i będą grać, wtedy nigdy nie będą się czuć tak samo i nie będą chcieli powrócić do świata.
Just get them in you. Any musician that gets in the presence of God, when he plays or she plays, they'll never be the same, and they'll never feel like they gotta go back. You hear me? I pray for pastors.
Dlatego modlę się w tej chwili o pastorów.
Pastors, I break every religious thing off of you in the name of Jesus.
Pastorowie, posłuchajcie mnie. Łamię w was wszelkie religijne kajdany w was.
Don't be mad. I break every religious thing off of you.
Proszę, nie bądźcie na mnie źli. Łamię w was wszelkie legalistyczne mury i wszystko, co dotychczas albo by zatrzymywało dźwięki nieba, które powinny spływać w twoim kościele.
I break everything that would stop the sounds of heaven from coming into your church right now. Be broken in Jesus' name.
W tej chwili niech to będzie złamane.
I say you will not ever be the same.
Mówię, że nigdy nie będziecie tacy sami.
I just, I'm gonna just pray for one guy and pray for all of you.
Pozwólcie, że pomodlę się o tego jednego człowieka, a potem o was wszystkich.
You, in the name of the Lord Jesus, there's a mighty wind that's blowing, and that wind is blowing all through this congregation right now.
W imię Jezusa w tej chwili jest nad tobą potężny wiatr, który przemieszcza się przez każdego, kto mnie słyszy.
Just receive it, receive it, receive it, receive it.
Przyjmij to, w tej chwili przyjmij, przyjmij.
Get your receiver up in the name of Jesus.
Otwórz twe serce, byś mógł to przyjąć w imieniu Jezusa.
Now, Musicians and singers, that includes some of the pastors.
Teraz muzycy i śpiewacy. To również dotyczy niektórych pastorów.
Put your hands up and receive.
Wznieście wasze ręce i przyjmijcie.
As a simple servant of Almighty God,
Bo ja, jako zwykły sługa Najwyższego Pana, stoję przed wami
I stand before you and I say, let the winds of heaven blow into your sound.
i mówię, pozwólcie wiatrom nieba powiać i zstąpić do waszych dźwięków.
Let the winds of heaven blow into your
Niech wiatry z nieba będą skierowane i podmuchną waszą muzykę.
Some of you need to repent.
Niektórzy z was potrzebują pokutować, zmienić wasz niewłaściwy styl życia, bo Bóg nie może cię użyć, jeśli nie będziesz chodzić świętym.
Get out of wrong lifestyles. God can't use you if you won't walk holy. I'm gonna say it again. If there's something wrong in your life, get rid of it right now.
Powiem to jeszcze raz. Jeżeli jest coś niewłaściwego w twoim życiu, wyrzuć to, pozbądź się tego w tej chwili, w potężnym imieniu Jezus, bo w tej chwili powołuję dźwięki niebios.
Not tomorrow. Right now, get rid of it. In the mighty name of Jesus, I call for the sounds of heaven. I call for the wind of the Spirit of God to blow through all of these as they stand before you right now, Lord, in the name of the Lord Jesus Christ, as my servant, I pronounce sounds come to you now.
Powołuję wiatr Ducha Świętego, aby jego podmuch wypełnił wszystkich, którzy stoją w tej chwili. Panie, w imię Jezusa, w tej chwili ogłaszam, aby dźwięki przyszły, pojawiły się teraz, dźwięki nieba, pieśni nieba, pieśni uwolnienia, pieśni z ponadnaturalnych sfer, zainspirowane przez samego Boga, dźwięki.
Sounds of heaven, songs of heaven, songs of deliverance, songs of supernatural, God-inspired sounds. I say your music changes now in the name of Jesus.
Przemawiam, że Twoje dźwięki się zmieniają w tej chwili w imię Jezusa.
I say your sounds change now in the name of Jesus.
Mówię, że Twoje dźwięki zmieniają się teraz w imieniu Jezusa.
Oh, my Jesus. Oh, my Jesus. Cobra Sanda.
And Lord, I pray
I Boże, modlę się, aby
Oh, this would be a big
the number
wszelkie
step.
one thing that the devil uses to torment anyone in ministry is discouragement.
zniechęcenie, które pochodzi od naszego wroga, które prześladuje i torturuje każdego w jakiejkolwiek służbie, to zniechęcenie.
I come against discouragement in the name of Jesus.
I w tej chwili sprzeciwiam się temu w imię Jezusa.
But here's the law.
Ale pamiętajcie o prawie.
Remember the law. If you're dealing with depression or confusion, get sounds that are anointed.
Jeśli zmagasz się z depresją albo zamieszaniem, zdobądź dźwięki, które są tak namaszczone, że nawet jeśli sam nie jesteś w stanie ich stworzyć, słuchaj je, ale nie tylko ich słuchaj, lecz stań się częścią nich, kiedy usłyszysz: Panie, uwielbiam Cię.
If you can't make them, you get them in your ears. And then you begin, don't just listen, become a part of them. When you hear a sound, Lord, I worship you. I thank you for your power that's on the inside of me.
Dziękuję Tobie za Twą moc, która jest we mnie.
Lord, I magnify your mighty name.
Panie, wywyższam Twoje imię.
Through the ages I will sing.
Od wieków na wieki będę śpiewać.
Here comes the songs of heaven. They're coming to me I will never be down.
Oto pochodzi pieśń z nieba, która w tej chwili wypływa z mego serca.
I'll never be depressed. I'll never be discouraged.
Nigdy nie będę zdepresjonowany, nigdy nie będę w zamieszaniu albo zniechęcony.
Discouragement is far from me because I got the winds of heaven blowing in me.
To wszystko jest daleko ode mnie, ponieważ ja mam wiatr z nieba, który mnie odnawia w imieniu Jezusa.
In the name of Jesus. Now,
David encouraged
before,
Zanim się zatrzymam,
himself in the Lord.
before I stop, Bill, I want to do one other thing.
chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz.
All right.
I just stop for just one second, brother. You've been really a blessing.
Zatrzymajmy się na chwilę, byliście wielkim błogosławieństwem.
I should have played a lot more.
Powinienem grać o wiele więcej.
Yes.
Well, the meeting's not over.
Kochany, spotkanie się jeszcze nie skończyło.
The biggest missing link in most churches
Największym brakującym łączem we większości kościołów są ludzie, którzy operują systemem nagłośnienia.
is the people running the sound. I think your name's Todd. I don't know if you know Jesus, man.
Masz na imię Klara, nie wiem, czy znasz Jezusa i nie chcę ciebie zniechęcić, bo robisz wspaniałą rzecz, ale pozwól, że ci coś powiem.
I'm not knocking you. You're doing great. Let me tell you something. Don't put someone running your sound that doesn't know music.
Nigdy nie postaw nikogo za mikserem, kto nie jest muzykiem, albo kto nie zna muzyki.
It's like if someone gave you a seven forty-seven or a seven sixty-seven to your church, and you said, well, come here, brother such and such, we want you to just fly this.
To tak jak ktoś dałby tobie siedem sześć siedem do twojego kościoła, a ty byś powiedziała, chodź tutaj, chcę, byś tym poleciał.
He said, I've never flown before.
A ty byś powiedziała, ja nigdy nie latałam.
Well, God will anoint you.
A ktoś powie, no ale Bóg cię namaści.
He might get your airplane off the ground, but the landing won't be fun.
Owszem, może takim samolotem rzeczywiście wystartujesz i opuścisz ziemię twoim samolotem, ale twoje lądowanie nie będzie zabawą.
Tell you why. Because the devil knows that if he can limit the sound,
Powiem ci czemu. Bo jeśli diabeł wie, że może ograniczyć dźwięk, wtedy namaszczenie może być ograniczone, przez co serca mogą nie być dotknięte.
he can limit the anointing, he can limit the penetration power.
Bo jeśli otwierasz się i tylko delikatnie na namaszczenie,
If you're anointed softly, you're more, the anointing carries further when the sound is up.
wtedy musisz pamiętać, że Boża obecność i namaszczenie zda się czuć bardziej, kiedy jest więcej dźwięku.
The world knows that.
Świat o tym dobrze wie w ich emocjonalny sposób, bo nigdy nie pójdziesz do kina, gdzie dźwięk jest stłumiony.
You never go to see a movie without great sound. You know why? They spend millions to make the sound so you cannot resist the picture.
Wiecie czemu? Ponieważ oni wydają miliony dolarów, abyś mógł usłyszeć każdy ich dźwięk, nie mogąc się doczekać na film.
The picture is Jesus. Let's make the sound so people cannot resist the picture.
A naszym filmem, obrazem jest Jezus, więc uczyńmy taki dźwięk, aby ludzie nie mogli się doczekać, aby Go poznać, spotkać.
But let's make it where it's... And if the old people don't like it, give them earplugs.
A jeśli starsi ludzie tego nie lubią i narzekają, dajcie im zatyczki do uszu.
And tell them, listen, brother or sister, we don't want to offend you, but this is not just for you.
I uprzejmie powiedzcie, kochana siostro albo bracie, nie chcę cię urazić, ale to nie jest tylko dla ciebie, to jest dla wszystkich i my chcemy dotknąć każde serce.
It's for everybody. And we're touching everybody. We want to touch more everybody's.
Chcemy, aby ludzie nas słyszeli na ulicach, w miastach.
We want them to hear it on the street. We want them to hear it on the city streets. We want to see the sound not just locked in the four walls of the church, but going out in the street.
Nie chcemy zamykać naszego dźwięku tylko w czterech ścianach, ale chcemy pójść na ulicę. I wy, muzycy, niech wszyscy muzycy podniosą swoje ręce.
And you musicians, you musicians, lift up your hand. Don't get stuck just playing, you know, three songs in a chorus.
Nie utkwij w jednym momencie, tylko grając. Trzy pieśni i refren.
Play!
Ale graj.
Take your music out on the street and preach the gospel.
Weź twą muzykę na ulicę. Głoś ludziom Ewangelię.
Don't just be stuck here.
Nie utkwij tylko tu w czterech ścianach.
This is where you practice.
Tam, gdzie ćwiczysz, gdzie robisz się lepszy.
This is where you get your goods together. But then take it out where they're hurting, where they're lost.
Bo potem musisz to wziąć do tych, którzy cierpią i są zniewoleni.
Can I do one song and I'll be done?
Pozwól, że zaśpiewam jeszcze jedną pieśń i skończę.
When I would hear it, and I don't think I want to do it tonight, but I could.
Kiedyś, gdy byłem młodszy, nie będę tego teraz robić, ale czasami, kiedy byłem bardzo zaangażowany w muzykę, myślę, że wciąż jestem.
It used to be when I was really on my game, I think maybe I still am to a degree. I could hear you play and tell you within a hundred miles where you grew up.
Mógłbym usłyszeć ciebie, jak grasz dosłownie kilka dźwięków i nawet ze stu kilometrów mógłbym odgadnąć, skąd jesteś i gdzie wyrastałeś.
Because something about the ground
Ponieważ coś jest w stylu, w jaki każda osoba gra, oraz czas.
and the way you play, there's a time.
That's why we lock our doors to the thieves, but we let them get into our ears and into our eyes.
Widzicie, czasami zamykamy nasze główne drzwi na wroga, ale pozwalamy mu wejść przez nasze oczy, uszy, podczas gdy Bóg pragnie wejść ze swoim dźwiękiem i zamieszkać w każdym aspekcie i miejscu naszego serca.
It has to do with unabashed holiness. Huh? It's true. And you know, the thing about it is,
Bo widzicie, całe sedno w tym,
when, when I play,
że kiedy gram,
I don't really know what note I'm gonna play next,
tak naprawdę nie wiem, jaką następną nutę zagram, ale ufam temu, do którego te nuty należą.
but I trust the one whose note it is. You might not know what to say in your praise or your worship, but you know the one who knows the sounds that need to be made, because I know the thoughts and plans I have for you, says the Lord, thoughts and plans for your welfare and success.
Może nie wiesz, co powiesz w twoim uwielbieniu, ale znasz dobrze tego, który wie. Zna każdy dźwięk i każde słowo, które powinno być, ponieważ Bóg mówi: znam twoje myśli i mam o tobie dobre plany.
He knows, and all we have to do is not accept it.
On wie i to, co musimy uczynić, to uznać Jego słowo, nie nasze.
But I want to say one other thing here. Okay, I'm done, Bill.
A teraz powiem ostatnią rzecz.
I'll give you one more thing. If I play,
Jeśli gram,
if I,
jeśli zagram,
okay, okay, that didn't cost me anything.
to mnie nic nie kosztowało.
He didn't what?
Praise that costs you nothing doesn't qualify.
Chwała, która cię nic nie kosztuje, trudno, żeby się zakwalifikowała. Jednak pokażę wam coś, co nazywam zaangażowanie w to całego mojego serca, ponieważ,
I call it the engagement of the heart, because in order, in order for it to qualify, it's
ponieważ aby coś się zakwalifikowało,
gotta cost you.
to musi cię kosztować.
Cost you. Illegal. Cost you. You feel the sting.
Kosztować cię twój trud, wysiłek.
Ah!
To kosztuje pracę, znój.
Cost you. Not, ah.
Nie tylko tak sobie.
You hear me?
Czy rozumiecie mnie?
That costs.
Aby tak zagrać, to mnie coś kosztowało.
When you give God, how can you offer God that which costs you?
Bo kiedy Bogu dajesz, jak możesz Mu dać coś, co cię nic nie kosztuje?
Praise is a sound.
Chwała to jest dźwięk, który ustala władzę i panowanie, jeśli ten dźwięk jest słyszany.
It establishes dominion if the sound is heard. When you shout unto God with the way he says, with a voice of triumph,
Kiedy wykrzykniesz do Boga, jak słowo mówi, głosem zwycięzcy,
then The sound that is made is the, it's the dominion principle.
Wówczas dźwięk, który jest kreowany, jest jakby zasadą panowania.
God gave Adam dominion over the earth and all that was in it.
Bóg dał Adamowi panowanie nad ziemią i nad wszystkim, co w niej jest.
That's why it's illegal to be soft, because you don't establish much dominion.
Dlatego jest nielegalnym, aby być zawsze delikatnym, ponieważ nie możesz w ten sposób ustalić twojego panowania.
You don't establish much dominion, but the other law is you respond.
Owszem, jest czas na ciszę, ale drugie prawo mówi, że to my wywołujemy, powołujemy rzeczy, których nie ma, naszymi słowami.
We call those things that be not as though they were. We sound those things that be not as though they were. So when it's going bad is the greatest time to make a sound that propels you to where you know you're called to be.
Dźwięki nieba nie mogą powstać, jeżeli nie będziemy mieć w tym udziału. Więc kiedy coś złego się wydarza albo twoje życie nie układa się, wtedy to nie jest czas na płacz, ale na powstanie i wołanie, powoływanie w chwale Bożej do egzystencji to, czego nie ma.
It's not that you make up some little sound. You find yourself in the table of this word that says no weapon formed against me will prosper.
Biblia mówi, żadna broń uknuta przeciwko mnie nie będzie działać.
Or whatever verse. If, if Peter could walk on water with one word, what can you do with a sentence?
Jeśli Piotr mógł chodzić na podstawie jednego słowa po wodzie, to co dopiero kiedy zaczniesz czynić dźwięki, kiedy będziesz wypowiadać słowa chwały, podniosę mój głos, będę błogosławić Pana, bo może wyglądać, jakby całe piekło się zbiegło przeciwko mnie, ponieważ ja wtedy wstaję w uwielbieniu Boga, widząc to, czego jeszcze nie ma, ale to się nie wydarzy bez dźwięku, którego ty musisz powołać do życia.
So you take a sentence and you say, I am blessed, the blessed of the Lord. So I lift up my voice right now. It may look like all hell is breaking loose around you, but you are not limited by what you see, because what you see is temporal. It is subject to change, but it will not change without a sound.
Po pierwsze, jedną ze sztuczek, które często czynię, kiedy czytam Słowo Boże, zwłaszcza kiedy jestem w jakimś głośnym miejscu, wtedy zatykam uszy, ponieważ moje wewnętrzne uszy, coś w tym jest.
First of all, one of the tricks that I do when I when, when I read, especially if I'm in a loud place, I will put my fingers in my ears like this, because the inner ear, there's something to the inner ear. When you say yourself, I, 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 I receive you, Jesus.
Kiedy ty sam do siebie powiesz, ja, ja przyjmuję Cię, Jezu, ja przyjmuję to, co Ty masz dla mnie w imię Jezusa.
I receive this right now in the name of Jesus. I, I have it, and you don't hear it.
I nie wątpisz w to, bo wtedy nawet anulujesz opozycję, te inne głosy.
Opposite sounds cancel. So
Nie możesz powiedzieć, Boże, dziękuję Tobie, bo jestem zwycięzcą, ale tak naprawdę wątpię i nie wiem, w jaki sposób będę mieć na opłaty.
you can't say, I thank you, Lord, 'cause I'm victorious. You just canceled. But there's a song that was a spontaneous song of the Lord.
Jest pewna pieśń, która spontanicznie wypłynęła z mojego serca,
Hmm. Yeah, I won't do it.
którą zaśpiewam.
I hope in Jesus' name.